Siemanko, z tej strony Dodo trzy dwa jeden i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To ta, ta świnia na początku to oczywiście żarcik. Tutaj, no i właśnie w dzisiejszym odcinku, właśnie, po co ja to mówię? A w dzisiejszym odcinku co się będzie działo w Lidze Mistrzów, w półfinałach, w pierwszych meczach półfinałowych Tottenham Ajax, F C Barcelona, Liverpool. Typujemy wyniki. I w tych typowaniach wyników mam dla Was ogromną prośbę. W ostatnich odcinkach nikt nie typował wyników. W pierwszym odcinku z Ligi Mistrzów Kuba Wermiński wytypował y, jedynie odcinki. Y, odcinki. Wyniki meczów, ale y, w ostatnich odcinkach nikt nie typował i dlatego mam w-, dla Was ogromną prośbę, żeby ktoś wytypował, y, mecz, wytypował wyniki meczów Tottenham, Ajax i F C Barcelona, Liverpool. Ale dlatego, że to są tylko dwa mecze, to zrobimy sobie trochę inny odcinek. Przede wszystkim będą z nami karty piłkarskie. A tutaj Wam pokazuję album kart piłkarskich. Do czego dążę? Będę pokazywał Wam zawodników, na, oczywiście karty piłkarskie zawodników z Tottenhamu, Ajaxu, F C Barcelony, Liverpoolu, dla mnie najlepszych. Jako że niestety nie mam za bardzo kart y, zawodników z Tottenhamu oraz y, Liverpoolu, no to będę po prostu y, dawał Wam piłkarzy, ale z, ze swoich reprezentacji. Karty piłkarzy, którzy grają w tych dwóch klubach, ale karty z reprezentacji. No i tak. W tym meczu nie zagra Harry Kane, niestety, ale zagra Dele Alli. A tak w ogóle to zauważyłem, że mam kartę Tottenhamu Hotspur. Więc y, świetnie. Kładę sobie ją tutaj koło Deli, Dele Alliego. I te dwie karty będą nad Tottenhamem. Ta kartka będzie nam towarzyszyć także do rewanżów półfinału, bo jak pewnie już niektórzy z Was zauważyli, są miejsca na dwa wyniki w obu meczach. No i Tottenham, Dele Alli, no i Herb, myślę, że to wystarczy. No i ja temu piłkarzowi będę się w tym meczu bacznie przyglądać. A może i nie, bo go nie oglądam. Ale w skrócie, który, który na pewno obejrzę, to y, Go, yy, będę się mu przyglądać i zobaczymy, jak w tym spotkaniu zagra. Ajax. Ale zobaczcie, jakich ja mam zawodników z Ajaxu. Cillessen nie gra. Dick raczej też nie. Davinson Sanchez gra w Tottenhamie. Joel Veltman gra, ale Bazoer oraz Riedewald, Riedewald, chyba tak się to czyta, nie grają. Jeszcze gra Onana. <laughs> Tylko wam pokazuję, jakie ja mam karty. A propos Davinsona Sancheza. Będzie w kartach Tottenhamu, ale zawodnika jako takiego, żeby miał tutaj herb z Tottenhamu. Ten herb to nie mam, ale mi to wynagradza właśnie ten herb. Trochę za dużo przy Tottenhamie siedzę i szybko muszę przejść do Ajaxu, żeby ten film nie trwał za długo. Trzy karty w Tottenhamie, trzy karty Ajaxu. No i piękna, limitowana karta Dawida Neresa. I jeszcze Veltman i Onana. Tym zawodnikom będę się e, przyglądać. No i kto jest dla mnie faworytem? Moim zdaniem nie, niekwestionowanym faworytem jest Ajax Amsterdam w, w dwumeczu, ale Tottenham jest dobry. Tottenham ma szansę y, na dobry wynik i Tottenham gra u siebie w tym pierwszym meczu. A jaki stawiam mecz? Jaki stawiam wynik w, w tym pierwszym meczu? dwa jeden dla Ajaxu, mimo że Tottenham grał, się, grał u siebie. Ja naprawdę, moim ulubionym klubem jest Ajax Amsterdam i muszę mu oddać, że y, świet, ma świetny sezon. Tottenham też. No i tak w ogóle to Ajax i Tottenham to są dwa moje ulubione kluby, ale Ajax bardziej. No i wszyscy powiedzą, jak możesz lubić Tottenham? No po prostu lubię. No, a może kiedyś nagram odcinek o tych dwóch moich ulubionych klubach, ale nie o tym temat. I wszyscy, ale jeszcze jedna sprawa, wszyscy mi będą pisać w komentarzu, gdzie Son, gdzie Son, gdzie Son, gdzie Son. Nie mam karty Sona, przykro mi. Biorę to na siebie, nie mam karty Sona, niestety. No i tak.
Przejdźmy teraz już do meczu F C Barcelona-Liverpool. Dla mnie faworytem tego spotkania jest, tego meczu jest, tego dwumeczu jest F C Barcelona-Liverpool. Ale myślę, że w tej fazie rozgrywek nie ma już faworytów. No ale myślę, że bliżej, yy, na pewno bliżej wygranej, myślę, przed jeszcze meczem jest F C Barcelona, bliżej finału. I to są karty F C Barcelony. Messi dziewięć dziewięć, Suarez osiem osiem. No i wziąłem tego Artura Vidala, ponieważ jego karta z Ligi Mistrzów, tej edycji Ligi Mistrzów, dlatego po prostu wziąłem jego kartę. To są karty F C Barcelony. Dwóch świetnych zawodników w ataku, ale no Suarez no nie może się odkuć w Lidze Mistrzów. Messi forma jak za dawnych czasów. No i to będzie dla Liverpoolu właśnie ta dwójka dla Liverpoolu będzie ciężka do zatrzymania, ale Liverpool ma Van Dijk'a. Przepraszam kibiców Liverpoolu, ale no nie mam kart zawodników Liverpoolu. Nie chce mi się tak po całym albumie moim wielkim szukać, ale przeszukałem ogólnie, no i nie zauważyłem żadnego zawodnika z Liverpoolu. A więc po prostu Salah, Firmino, Mane. To wielka trójka zawodników z Liverpoolu. No i to będzie ciekawe spotkanie, bo i Barcelona dysponuje świetnym atakiem, i oczywiście Liverpool. Ale myślę, że ten mecz będzie bardziej taki dla, do wyczekania. No i mimo wszystko będzie też dwa jeden, a więc dwa mecze i dwa razy dwa jeden, tylko jeden dwa w jednym, a w drugim dwa jeden. No i, no i mam dla, dla was tą ogromną prośbę o to, żebyście typowali wyniki, ale nie tylko. Żebyście zostawili tego suba, bo dobijamy dwudziestu subów i przez to zrobię dla was odcinek, nowy odcinek, drugi odcinek z kart piłkarskich, a ja już mam na niego pomysł, więc zostawcie tego suba, jeśli ten odcinek wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę. Tu Robot Dodo trzy dwa jeden. A więc myślę, że to już jest pora, aby zakończyć ten odcinek.
No i cała kartka, a nawet więcej niż cała kartka jest tutaj pokazana. A więc do zobaczenia. Cześć.